Ty jesteś pobolca Mateusz, jo? Ponoć ukradłeś rzadką książkę.
I heard you stole a rare map.
Perhaps. And why do you ask?
I just might.
We will not be cheap.
You want a little too much.
Go steal some more.
Co jak chcę, to są kurde bandyci, ja raczej się z nimi układać nie chcę. Walił was pies. You dead so much, nie? Powiem tak, z jednej strony Czarta to raczej nie zadowoli, że zamiast zwerbować Mateusza to go zabiłem, ale... Ej! Kogo to obchodzi? To był bandyta.